Cześć widzowie!
Cześć! Są dwie kolejne nowe postacie. I przepraszam, czy tam dawno nie było nowego odcinka.
Nie przepraszaj, tylko
Odcinka ze fajniatą, ale zobaczymy. To są dwie nasze postacie. I zostawcie dla nich lajka albo suba, albo komentarz. <laughs>
kochany jesteś. Dobra. Dzisiaj dalej czytamy zimową przygodę Gangu Fajniaki.
Pamiętajcie, następnej fajnie to będą ona, potem te, potem na końcu on i on.
Super. Czyli tak, co się stało?
Właśnie on.
Dzieciaki czekały na zimę, zresztą jak i my wszyscy czekały na zimę i nie wiemy, może zima przyjdzie w następnym tygodniu, bo na razie dzisiaj nie ma żadnej zimy i była zima tylko jeden dzień. Okej, czytamy <clears throat> dalej. Widzimy, że na polanę, na leśną polanę nieopodal Ekozakątka wjechały wielka ciężarówka i niewiele od niej mniejszy dźwig.
Mówisz o jaką stronę? Mówisz?
Czyli coś się dzieje, tak?
Albo potrzebują, albo co noszą.
Zaraz zobaczymy, co oni tu robią, ok? Co to za hałas? Kto ośmiela się wjeżdżać takimi ciężkimi maszynami do lasu? Zaszczekał Piotruś. Dzień dobry, przywitał się burmistrz Bączek. Zamierzamy przywieźć do miasteczka wielką jodłę, wyjaśnił. Mieszkańcy chcą dłużej cieszyć się świątecznym nastrojem, a zimy nawet jeszcze nie widać, dodał kierowca ciężarówki. Nie pozwalam, wrzasnął Dyzio. Drzewo bez korzeni uschnie. To co mamy zrobić, zmartwił się pan Bączek. Chyba wiem co. Mam pewien pomysł, powiedziała tajemniczo Julka. Hop, hop, zawołała. Kto chciałby przeprowadzić się do miasteczka i zamieszkać na rynku obok fontanny? Ja bym chciał, zaszumiał nieśmiało strzelisty świerk. Zawsze ciągnęło mnie do miasta. Dotąd mogłem oglądać je tylko z daleka, a tak bardzo lubię światełka. I dzieci. Świerk zamachał najwyższymi gałęziami. Nas też zabierzcie, my też chcemy zamieszkać w mieście. Kto to? Kto woła? Zapytała Fajniaki. To my, to pole. Jest nas tu za dużo, stoimy strasznie ściśnięte, odezwały się drzewa z nad potoku. Zamyślił się burmistrz Bączek. Chyba i dla was znajdę dobre miejsce. Mamy w miasteczku taki ładny, słoneczny skwer z ławeczkami, ale nic na nim nie rośnie i latem jest tam bardzo gorąco. Przydałby się cień. Zapraszam. Pan burmistrz uchylił kapelusza i ukłonił się nisko topolom. Hurra, ucieszyły się drzewa. Przeprowadzamy się do miasteczka.
Doskonale, wykrzyknęli przyjaciele. Jesteśmy fajniaki, ekobystrzaki, razem działamy, o świat zadbamy, dzieciom wspaniałą choinkę damy. Na to zawołanie przybyli mentorzy. Dobromir w magiczny sposób wyciągnął topole z ziemi i umieścił je na ciężarówce. Potem uniósł w sękatych mocarnych ramionach świerk i wielką bryłę ziemi, w której kryły się korzenie drzewa. Wszyscy ruszyli do miasteczka. Widzisz? Tutaj też drzewo w tym.
No. Zobaczyć.
Zobacz.
Nie w dół.
O. Na rynku Ksenia wybrała najlepsze miejsce, w którym świerk mógł dosięgnąć korzeniami wody. Sonia ogrzała zmarzniętą już ziemię, żeby koparka łatwiej wykopała głęboki dół.
To stoi, nie?
Sonia, kropelka.
No.
Celinka zrosiła świeżo posadzone drzewo czystym deszczem. A nie, czekaj. Sonia to słoneczko. Haha, ogrzała. Widzisz, Sonia ogrzała, czyli słoneczko na pewno. Ogrzała zmarzniętą już ziemię, żeby koparka łatwiej wykopała głęboki dół. Celinka zrosiła świeżo posadzone drzewo czystym deszczem na dobry początek. Nudzisz się?
Nie.
<laughs> Dobra. Pamiętasz, co było dalej? Jak oni wszyscy się przeprowadzili do miasta?
Anna.
Nie pamiętasz? Nie czytaliśmy?
Ale zatańczyliśmy.
To nie, nie, nie.
No.
Chodzi o to, co było dalej. No to dawaj, będziemy dowiemy się, co będzie dalej, tak?
Tak.
No. Topole posadzono na pobliskim skwerze. Czym ozdobimy świerk? Zapytały dzieci. Kupmy dużo bombek i srebrnych łańcuchów.
A powoli się.
O, ja cię, zobacz. Uhuhu.
Zobaczmy, co to się.
Nawet ten Stefek coś nadmuchał. Zobacz.
Nadmuchał diasti.
No, dalej.
Razem powoli.
Fajniaki miały lepszy pomysł. Pokażemy Wam, jak zrobić naturalne, pachnące ozdoby, przyjazne przyrodzie. Dyzio, Julka, Wiola, Piotruś i Frania przynieśli słomę, suche... Znowu te słowo. Żbrzła traw. Tak, takie słowo jest, zobacz. Ż, D, Ż, B, Ł, A.
A co do mnie miałaś, ma?
No, to słowo takie.
Te?
No, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. 5 liter takich Twardych. Jak to? Nie, nie. Samogłos. Samogłos?
No.
No. Kolorowe ptasie piórka, rajskie jabłuszka, pomarańcze, orzechy, szyszki, kasztany i żołędzie. Wszyscy razem zabrali się do splatania słomkowych łańcuchów, zawieszania bombek z jabłuszek i plasterków pomarańczy.
Obaj, co powiedziałem, obaj.
Ksenia
Obaj są.
z Celinką wyczarowały srebrne lodowe kryształki. Nawet Stefek przyłączył się do pracy, dmuchał i chuchał z całych sił, żeby lśniące gwiazdki osiadały na gałązkach świerka. O, no, nawet on pomógł.
Wow. Ale co później?
No, zobaczymy. Jakoś tu ciemno na tej stronie.
Nic.
Ktoś płacze? Nagle zaniepokoił się Piotruś. Węszę, że ktoś tu jest smutny. To ja, chlipała Mirelka. O, kto taka Mirelka?
Chyba ona?
Dziewczynka? Bo jestem za mała, żeby zrobić coś fajnego. Ja też jestem mała, spójrz. Ważka Wiola uśmiechnęła się do dziewczynki, ale wspólnie możemy zrobić coś fajnego. Ja pomogę tobie, a ty mnie. Razem zaprosimy gości na zimową zabawę. Ja też chcę pomóc. Celinka wydmuchała puchatą, grubiutką chmurkę, na której usiadły Mirelka i Wiola. Celinkowy chmurkolot zabrał je do lasu. Hej, wiewiórki, sikorki, jemiołuszki i sojki, zapraszamy do miasteczka, wołały Wiola i Mirelka. Nakarmimy was i ugościmy. Dziękujemy, odpowiadały ptaki. Odwiedzimy was na pewno. Widzisz? Takie różne. No.
Jeszcze to, co czytamy, mamy koniec.
Czekaj, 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 czekaj.
No na dziś.
A może już... No bo dalej będzie coś innego zupełnie.
No.
O, ten coś będzie broił.
Ale czemu pokazujemy trzecią stronę?
Nie, dobra, okej.
To idziemy na... To będzie nasza ostatnia. To.
To może już to przeczytam. Okej, czyli skończyliśmy na tym, że Mirelka i Wiola
Like, sub.
poleciały karmić ptachy, tak? Takie.
Zostawcie 5 subów, 5 lajków i 5 komentarzy i 200 wyświetleń tydzień. Dacie radę?
Dziennie.
A, dobra, zachęciłeś, teraz czytamy dalej. Nie tylko Mirelka, czyli dziewczynka, chciała być pomocna. Najmłodsze dzieci podskakiwały i wołały. My też chcemy coś zrobić, chcemy pomóc zwierzętom przygotować się do zimy. Jak można zwierzętom pomóc przygotować się do zimy?
Dać im jedzenie. No.
W karmikach, tak? Widzisz, ile karmików jest.
Tak.
No.
Tym można pomóc.
No, my tak. I oczywiście każdy może pomóc, nawet najmniejszy, śmiał się Dobromir. Zaraz pokażę wam, jak przygotować ptasie stołówki.
No.
Stare mądre drzewo zatrzeszczało konarami, zaszumiało liśćmi, chrupnęło spękaną korą i na trawę pospadały małe drewniane budki. Co to za budki?
Buty.
No, co to?
Takie domki.
Karmiki. To są karmiki dla
To właśnie jest koniec?
ptaków. Nie, możemy jeszcze troszkę poczytać.
Może już, ale tak po mojej przeczytaniu. Ale
Dobra, dobra, a dalej następnym razem przeczytamy, co dzieciaki tam wkładały te karmiki, tak? I co trzeba dla ptaków, czym ich trzeba karmić zimą, tak?
cały tu tak.
Jak im można pomóc. Okej, dobra.
Jeżeli oglądaliście poprzedni Jezu, to pokażemy wam wszystkie strony. Jeżeli nie oglądaliście te pierwsze do fajniatów.
No to i tak to nie widać, tak jak pokazujesz, no. O, to już, a to dzisiejsze. No już wszyscy zobaczyli i super. Okej, dobra, kochani.
Koniec. Następna przygoda to Dobromir i Tropelka, czyli drzewo i tropla.
Zaprosimy Dobromira i Kropelkę na następną poczytankę, tak?
Tak.
Okej, dzieciaki. To przytulasy i całusy dla rodziców i słodkich snów.
I zostawcie lajka. I zostawcie lajka, suba i komentarz.
<laughs> I dobranoc wszystkim.
I zapytaj, i możecie powiedzieć, czy Maciej, czy nie. Albo to z tych dwóch.
<laughs> Dobra, to stawcie lajki wszyscy, kto lubią fajniaków.
Żartów.
I wszystkim pa!
Pa!
Wszystkiego najlepszego! Trzymaj książeczkę.
Cedo!